Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na muffiny śniadaniowe, kulinarnie znane też pod nazwą English muffins, czy po prostu bułeczki z patelni. Nie tylko smakują świetnie, ale są też całkiem proste do przygotowania. Domowe będą rzecz jasna ze znanych nam składników, z porcją miłości, no i podane z takimi dodatkami, jakie lubimy. Dzisiaj pokażę muffiny na zakwasie, ale ciasto można też przygotować na drożdżach, o czym za chwilę w przepisie. I wtedy sposób postępowania, to jest wyrastanie, formowanie i opiekanie są dokładnie takie same jak w dzisiejszym filmie. A same bułeczki są proste, pyszne, pulchne i świetnie smakują z najrozmaitszymi dodatkami. Dzisiaj pokażę trzy przykładowe i będą to wersje, które robimy w zasadzie chyba najczęściej. I zaraz zaczniemy, tylko dodam jeszcze, że jeśli jesteście zainteresowani bułkami z patelni, koniecznie dajcie znać. Robię je w domu na trzy sposoby: na drożdżach, na zakwasie, to te dzisiejsze, i pełnoziarniste z kaszą manną. Mogę nagrać dla Was odcinek uzupełniający tylko z takimi bułkami. Każda jest pyszna i bez piekarnika. Świetne na śniadanie, przekąskę na wynos do burgerów, a także do mrożenia na później. To co? Zapraszam do dzisiejszego odcinka, a przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. Tytułem wstępu omówię kolejne kroki szczegółowo, ale wszystko jest tutaj bardzo proste i każdy etap dzieje się właściwie przy okazji. Zaczynam od ciasta. Ja lubię robić te muffiny na zakwasie. Mam go w lodówce, więc wieczorem po prostu tylko nastawiam ciasto startowe i rano mam starter gotowy. Ciasto można też zrobić na drożdżach. W takim przypadku wszystko robię w jednym podejściu, po prostu odpada wcześniejsze zaplanowanie i nastawienie zakwasu wieczorem. Przepis na ciasto drożdżowe wstawię na blogu oraz w informacjach pod filmem. Siłą rzeczy lekko zmienią się składniki, ale sposób postępowania z już gotowym ciastem jest w zasadzie ten sam. Do miski dodaję pół szklanki zakwasu, dodaję szklankę mleka oraz jedną i trzy czwarte szklanki mąki. Ja biorę pszenną chlebową, to jest mąka pszenna typ sześćset pięćdziesiąt. Myślę, że może być też mąka pełnoziarnista. Ja ze względu na dzieci biorę tutaj jasną, bo wolą te akurat muffiny na mące jasnej i bardzo fajnie do tego zakwasu ona pasuje. Starannie mieszam, rozprowadzając składniki tak, by uzyskać takie dość gęste ciasto startowe. Zobaczcie, taką ma konsystencję i to koniec pracy na dzisiaj. Przykrywam teraz miskę luźno, pokrywką albo talerzem, czy na przykład ręcznikiem, ale nieszczelnie, tak żeby był dostęp powietrza, żeby zakwas mógł pracować. I odstawiam na noc. Uzyskuję w ten sposób starter, takie ciasto zakwaszone, które po nocy wygląda tak. Jest już ranek następnego dnia. Przekładam to zakwaszone ciasto do miski miksera i dodaję do niego pół szklanki mąki. I znowu można tu dodać mąkę pszenną. Ja tym razem dodaję albo mąkę gryczaną, albo mąkę owsianą. Można też sięgnąć po prostu zblendowane płatki owsiane, takie zblendowane na miałko na mąkę. Dla zbicia indeksu glikemicznego u mnie dzisiaj owsiana i moja ma grudki, więc ja po prostu ją przesiewam. I dodaję łyżeczkę cukru.
trzy czwarte łyżeczki soli, jedną łyżeczkę sody i mieszam szpatułką, by połączyć z grubsza ciasto, po czym przez dwie trzy minuty wyrabiam mikserem z hakiem do ciasta. I obserwuję, bo wiele zależy tutaj od konsystencji zakwasu, który był wykorzystywany na początku. Wiem, że niektórzy mają zakwas gęstszy, niektórzy rzadszy, więc jeśli ciasto jest za rzadkie, to dosypuję troszkę mąki. Jeśli jest za gęste, to dolewam odrobinę wody, mleka. Ma mieć konsystencję ciasta na chleb, po prostu ma być na tyle gęste, żeby dało się je formować. Może być lepkie, bo będzie podsypywane mąką. Za chwilę zobaczycie konsystencję. Wyrobione wygląda tak. Mięciutkie, dość delikatne, co gwarantuje później pulchny wypiek. I ciasto przekładam na podsypaną mąką stolnicę i albo wałkuję, albo rozciągam dłońmi na grubość dwóch do trzech centymetrów powiedzmy. To ciasto jest rzeczywiście miękkie i takie lekko klejące, ale podsypanie mąką spokojnie pomaga nadać mu pożądany kształt i ładnie odchodzi od stolnicy. Dlatego absolutnie nie daję więcej mąki podczas wyrabiania ciasta, bo właśnie dzięki temu mięciutkiemu ciastu muffiny będą bardziej pulchne i przyjemne do jedzenia. No dobrze, grubość w sam raz, więc teraz kroję to na równe części lub wykrawam kółka ringiem lub szklanką. Ja mam taki pierścień do wykrawania i można z niego skorzystać, żeby uzyskać idealnie równe muffiny, jeśli Wam na tym zależy. Idzie to jednak dłużej, bo trzeba się potem zająć skrawkami, to znaczy zagnieść je i ponownie wyciąć kółkiem. Dlatego ja zazwyczaj po prostu kroję to ciasto w mniej więcej równe kwadraty i zaokrąglam łopatką rogi, nadając im taki kolisty kształt. Według mnie tak idzie dużo szybciej i nie muszę się bawić ze skrawkami po wykrawaniu kółkiem. Można też formować kulki tak jak na bułki, czyli zawijając ciasto pod spód, coś jak przy bułkach po prostu. Lekko spłaszczyć na koniec dłonią i to spłaszczenie też jest bardzo ważne, bo ciasto będzie opiekane na patelni, więc kolista forma siłą rzeczy odpada. Z tej ilości ciasta robię zwykle dwanaście do czternastu mniejszych sztuk, yy, wtedy gdy szykuję je wyłącznie z myślą o śniadaniowych muffinach, one wtedy mogą być takie mniejsze, lub tak jak dziś osiem większych sztuk, gdy robię je również z myślą o burgerach. To bardzo uniwersalne ciasto i będzie smakowało z wieloma dodatkami, co zobaczycie za chwilę. No i to już gotowe. Całość zajęła mi rano dosłownie kilkanaście minut. Teraz to przykrywam i wyrasta trzydzieści czterdzieści minut. Jeśli się spieszę, to po prostu zostawiam je do wyrośnięcia na czas, aż posprzątam w kuchni po cieście oraz przygotuję dodatki do muffinów, na przykład jajka, szynkę i sery. O dodatkach jednak za chwilę, bo chciałabym dokończyć najpierw temat bułek, żeby zachować sensowną strukturę tego filmu. No i kiedy wyrosną, muffiny wyglądają tak, pięknie się napuszyły. Rozgrzewam teraz patelnię lub dwie patelnie, by całość szła szybciej i opiekam na bardzo małym ogniu, aż od spodu lekko się przyrumienią, a w środku stracą surowość. Patelnia jest delikatnie natłuszczona, smaruję dosłownie kapką oliwy z pomocą pędzla i podczas opiekania przykrywam patelnię i muffiny tak, by szybciej doszły. Pod spodem jest małe grzanie, a pokrywa zatrzymuje temperaturę oraz parę wodną, dzięki czemu bułki dochodzą w miarę równomiernie na całej grubości i opiekają się w całkiem niezłych warunkach. Po około pięciu minutach na małym ogniu od spodu wyglądają tak, Przewracam je teraz i dopiekam z drugiej strony również około pięć minut. Po tym czasie można przekładać na rażkę i zostawić do lekkiego przestygnięcia, a w tym czasie zająć się dodatkami. Ja przełożę muffiny z mniejszej patelni na tę większą, a na tej zwolnionej zrobię omlet. Wszystkie składniki przygotowałam w trakcie wyrastania, więc całość idzie teraz raz, dwa. Tak wyglądają bułki na rażce. Za chwilę pokażę je w przekroju, a teraz przechodzimy do dodatków. Najpierw muffiny śniadaniowe, zdecydowanie ulubieńcy moich dzieci, czyli wersja śniadaniowa wytrawna. Zatem w czasie, gdy bułki wyrastają, szykuję dodatki. Masę na omlety. Na tę ilość bułek robię masę z czterech jajek, czyli cztery całe jajka, trochę mleka, dwie, trzy garście szpinaku, szpinak tnę nożyczkami na mniejsze kawałki, sól i pieprz do smaku i starannie mieszam na taką masę omletową. Szykuję też boczek i ser. Można wziąć dowolny ulubiony żółty ser i pokroić w plastry lub sięgnąć po ser tostowy o w miarę dobrym składzie. Przyznam, że ja wolę te muffiny z cheddarem, ale to obiecana ulubiona wersja moich nastolatków, więc oni wolą ten tostowy. Z folii rozwijam go bezpośrednio przed nałożeniem na bułkę, bo inaczej plastry się posklejają. I na koniec ulubiona szynka, tyle plastrów ile bułeczek. I te dodatki mam już gotowe. Patelnię oczyszczam z mąki, jest gorąca, więc na tej samej podsmażam boczek. Na zrumieniony wlewam masę jajeczną i robię omlet, klasycznie. Lekko mieszam, pilnując, żeby jajka równomiernie ścinały się na całej powierzchni. Można tak podsuwać tę masę jajeczną i zlewać ją ze środka ku brzegom. I kiedy jest już ładnie ścięty, przewracam go na drugą stronę i króciutko dopiekam z drugiej strony. Żeby łatwiej przewrócić ten omlet, można skorzystać z pokrywki, zatem zsuwam na pokrywkę i przykrywam patelnią, po czym energicznym ruchem obracam, dopiekam z drugiej strony i gotowe. Zsuwam na talerz lub kroję łopatką na patelni. Można też wykrawać kółkiem. Ja po prostu dzielę go łopatką na równe części. No i co? Z pomocą widelca przekrawam muffiny, wbijam go tak dookoła po środku muffina. Potem otaczam tymi dziurkami z widelca, po czym delikatnie rozrywam palcami i tak wyglądają w środku. Są jeszcze lekko ciepłe, więc od razu można je podawać. Ja opiekę je krótko na patelni, tak żeby w środku również były tak przyjemnie, delikatnie chrupiące. I ponieważ od razu robię ich więcej, to tu już więcej takich opieczonych. I szykujemy śniadaniowego muffina. Bardzo prosto. Połówkę smaruję musztardą, obkładam szynką, na drugą kładę gorące jajko ze szpinakiem, ser, składam i gotowe. Można podawać. Pulchne pieczywo, pełne smaku wnętrze, bardzo, bardzo przyjemne do jedzenia. My najbardziej lubimy takie jeszcze lekko ciepłe. Z uwag praktycznych dodam, że takie muffiny można zrobić od razu w większej ilości, część podawać zaraz po zrobieniu, a część kanapek popakować do woreczków i zamrozić. I na końcu pokażę, jak je rozmrażać i jak podawać. Drugą naszą ulubioną śniadaniową opcją z tymi muffinami jest wariant na słodko, to jest z masłem i dżemem lub miodem. Do tego mleko albo kefir i pyszne śniadanko gotowe. Tu świeżutki muffin z domowym dżemem brzoskwiniowym i domowym mlekiem czekoladowym, a tu wersja wytrawna z sałatką. I z doświadczenia wiem, że długo na tych talerzach nie poleżą. Choć to może nie do końca klasyczne podejście, to ja często biorę je także do burgerów, bo są w tym zestawie po prostu świetne. Podpiekam bułki i burgery na patelni, I jedne i drugie w zabiegane dni mogą czekać na nas na przykład w zamrażarce. No i klasycznie szykuję burger. U nas dziś musztarda, domowy sos Tysiąca Wysp, ser, albo plastry, albo grubsza kostka, gorący burger, cebulka, pikle, składam i póki ciepłe podaję. U nas obowiązkowo z jakąś sałatką na boku, może być banalnie prosta. No i co? Ciepła, pulchna bułeczka, w środku miękka, z wierzchu ładnie opieczona, naprawdę przyjemnie się w nią wgryza, otula gorącego burgera z dodatkami i cieszy każdym kęsem. Muffiny angielskie, wel bułki z patelni od lat i na dobre wpisały się do naszych sprawdzonych domowych przepisów. Zresztą na bułki z patelni, jak wspomniałam wcześniej, mam trzy sposoby. Takie na drożdżach, dzisiejsze na zakwasie i pełnoziarniste z kaszą manną. Wszystkie są pyszne i wszystkie bardzo uniwersalne. I ja lubię raz na jakiś czas zrobić taką większą porcję, na przykład dwanaście sztuk takich bułek, przekroić, zamrozić i wyjmować po tyle sztuk, ile w danym dniu potrzebuję. Spokojnie bowiem można je po ostudzeniu pokroić, zamrozić, a po rozmrożeniu podpiekać, by podać z ulubionymi dodatkami. Do mrożenia zostawiam na raszce, potem wstawiam do lodówki i gdy się schłodzą, wkładam do woreczków i mrożę. Jeśli chodzi o mrożenie, to najbardziej uniwersalne jest zamrożenie przekrojonych bułeczek. Po rozmrożeniu można je bowiem podać z dowolnymi ulubionymi dodatkami. Czasem jednak mrożę już takie gotowe kanapki, te z jajkiem, szynką i serem, bo przyznam, że są dni, że jest to na maksa przydatne. Jak rozmrażać? Jeśli na ostatnią chwilę, to najczęściej w mikrofali, ale to rzadko, bo zwykle po prostu wyjmuję je wieczorem, czyli przekładam z zamrażarki do lodówki, a rano są już rozmrożone, więc tylko wyjmuję je z woreczka i podgrzewam krótko na patelni, na małym ogniu pod przykryciem. Aby przyspieszyć podgrzewanie, bo my lubimy takie lekko ciepłe jednak, można je rozłożyć na części i podgrzać połówki bułek osobno i omlet osobno. One nie mają być gorące, tylko takie lekko ciepłe i kiedy takie właśnie są, składam je ponownie i można podawać. Taka operacja rano trwa dosłownie kilka minut, czasami to mega przydatne. I dodam jeszcze, że chłopcy lubią też te bułeczki do szkoły. Wtedy po nocy w lodówce, takie już rozmrożone, choć jeszcze od lodówki zimne, zawijam w papier śniadaniowy, wkładam do pudełka i kiedy są gotowi do jedzenia w szkole, akurat zdążą się fajnie ocieplić. Podobno smakują świetnie i musi to być prawda, bo zawsze chcą ten zestaw przekąskowy ponownie. No i to chyba tyle w temacie. Mam nadzieję, że dzisiejszy film będzie przydatny i że przepis Wam się przyda. Jeśli jesteście zainteresowani pozostałymi bułkami z patelni, o których opowiadałam, dajcie znać w komentarzach poniżej, żebym wiedziała, że mam je dla Was nagrać. Tymczasem zostawiam Was z dzisiejszymi muffinami w trzech odsłonach. Dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu tego dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, bo tylko dzięki temu pozostaniemy w kontakcie. No i co? Przepysznych bułeczek z patelni Wam życzę. Smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!